Hejka, pokażę Wam, jak ja dbam o moje dłonie i paznokcie i o to, żeby skórki były miękkie i można je było bardzo fajnie odsunąć. Więc tak, używam masła do ciała. To jest brzoskwiniowe. No niestety jest przywiezione z Anglii. Myślę, że w Polsce też są, ale to jest angielskie. To jest balsam do ciała. Bardzo ładnie pachnie. Olej rycynowy do kupienia w aptece. Cena to, ja mam 3 zł na buteleczce. I zwykła oliwka dla dzieci, taka do pielęgnacji. Co ja robię? Aha, jeszcze do tego potrzebujemy takie jednorazowe rękawiczki i drugie ciepłe rękawiczki bawełniane, w których będziemy trzymać łapki. Tyle, ile nam się chce. Bierzemy troszkę masła na dłoń. Niedużo, bo tych składników będziemy mieć parę. Balsam. Odłożę. Olej rycynowy i oliwka dla dzieci. To wszystko spróbujemy wymieszać, połączyć razem. I teraz możemy to wytrzeć całe dłonie. Zwłaszcza w skórki paznokcia, paznokcie, dłonie. I co teraz robię? Nic prostszego. To jest teoretycznie gruba warstwa, tak? Ale to nic nie szkodzi. I możemy jeszcze wytrzeć tutaj dokładnie w skórki. Najlepiej jak paznokcie są zmyte, nie ma żadnych odżywek na nich, ani lakierów. Ubieramy teraz foliowe rękawiczki. Byśmy mogli czegokolwiek dotykać przez najbliższe minuty. Jeśli ktoś chce, to nawet i pół godziny może w tym sobie spacerować po domu. I na to ubieramy ciepłe, bawełniane, wełniane rękawiczki. Im cieplej nam będzie w dłoni, tym lepiej. I to jest moja pielęgnacja dłoni, paznokci, żeby były gładkie i odżywione. Po tej całej kuracji jedyne co robię, to odsuwam skórki, ewentualnie wycinam, jeśli jest gdzieś tego za dużo, maluję paznokcie i to wszystko, co robię z dłońmi.